Choć wielu widzów o tym nie wie, ogromna część polskich seriali dostępnych w telewizji to produkcje bazujące na zagranicznych licencjach. Żeby nie być gołosłownym, Miodowe Lata, Lokatorzy, Brzydula, Rodzinka.pl, Niania, Ojciec Mateusz, Komisarz Alex i tak dalej. Ale choć o tym wie jeszcze mniej osób, kilka formatów opracowanych w Polsce udało się sprzedać za granicę. Jakie rodzime seriale doczekały się obcojęzycznych adaptacji, o tym już za chwilę. Pierwszym polskim serialem, który został sprzedany za granicę jako format, jest M jak Miłość. Tasiemiec emitowany w telewizji polskiej od listopada roku 2000. Do dzisiaj ukazało się ponad 1500 odcinków i chociaż serial najlepsze lata ma już za sobą, to swego czasu regularnie bił kolejne rekordy popularności. Epizod numer 302 z marca 2005 roku zgromadził przed telewizorami ponad 12,5 miliona osób. W kolejnych latach nie było już tak różowo, ale mimo wszystko w 2021 roku M jak Miłość oglądało jakieś 3 miliony widzów.
Według ciebie może jestem frajer, ale wiem, że podpalałeś trawkę.
Tak spektakularny sukces zwrócił uwagę rosyjskiej firmy producenckiej Amedia, która wykupiła prawa do serialu. Zdjęcia ruszyły w lutym 2006 roku, a już 14 marca pierwszy kanał wyemitował debiutancki odcinek Lubowka Klubow. Nestorów rodzimego rodu Mostowiaków, czyli Barbarę i Lucjana z Grabiny, zastąpili Tatiana i Płaton Łobowow z Bierieżki. Serial podobno zdobył sympatię widowni, ale wyemitowano zaledwie 320 odcinków. Przypominam, że polska wersja przekroczyła 1500.
Но нельзя ходить в институт с такой сумкой. Даже такой великовозрастной студентке, как я.
Każdy się boi, ja też. Nie znam się na tym, ale to chyba naturalne.
Jako drugi zagranicznej wersji doczekał się serial Glina. W Polsce emitowany w latach 2004-2008 na antenie TVP1. Przy czym nie był to serial obecny w ramówce przez 4 lata bez przerwy. Po prostu doczekał się dwóch sezonów zrealizowanych w sporym odstępie czasowym.
Nie mamy zezwolenia, prawda?
Czyj to dom?
Ty możesz mi nie przerywać?
Chciałem tylko zapytać z ciekawości.
Glina został doceniony nie tylko przez zwykłą, często mało wymagającą widownię, ale także przez recenzentów. Nie brakuje nawet opinii, że to najlepszy polski serial kryminalny, jaki kiedykolwiek powstał. Obsada jak na polskie realia prezentuje się naprawdę imponująco. Za kamerą stanął sam Władysław Pasikowski, czyli twórca Krola, Psów i Jacka Stronga. Muzykę skomponował Michał Lorenz. W obsadzie Jerzy Radziwiłowicz, Maciej Stuhr, Jacek Braciak i Robert Gonera. Prawa do realizacji własnej wersji Gliny wykupiła ta sama firma producencka, co w przypadku M jak Miłość. I tak w 2007 roku w rosyjskiej telewizji pojawił się serial Marozaw.
Ты мне скажи, как Банников?
Осваивается? Ну да.
Trudno wykopać jakieś wiarygodne informacje co do jakości tej adaptacji, ale z komentarzy polskich fanów, którzy ją obejrzeli, wynika, że nasza wersja była lepsza pod w zasadzie każdym względem.
Завтрак в постель.
Panie, bo tu ktoś na pana coś napisał.
Czas na najdłuższy polski sitcom w historii i jeden z największych przebojów Polsatu. Świat według kiepskich, obecny w telewizji nieprzerwanie od roku 1999. Serial bardzo specyficzny i wydaje się trudny do zrozumienia dla widzów z innych części świata. Dla widowni nieznającej kontekstu zdecydowana większość żartów i zachowań głównych bohaterów będzie zwyczajnie absurdalna.
Była zima stulecia. Tu, gdzie siedzę teraz ja, byliśmy my. Tam, gdzie siedzi pan, stał ZOMO.
Dlatego jedynym sensownym kierunkiem eksportu kiepskich był Wschód. Państwa o stosunkowo podobnej historii, doświadczeniach, tkance społecznej, poziomie życia itd. W ten sposób w listopadzie 2010 roku w ukraińskiej telewizji TRK zadebiutował serial Nepruchy.
Привет, мам! Батя! Прикинь, те мужики в коридоре мне вручили книгу Гиннесса!
Jest to o tyle ciekawy przypadek, że za produkcję odpowiada spółka ATM Grupa. Ta sama, która od początku realizuje kolejne odcinki naszych kiepskich. Niestety z powodu bardzo niskiej oglądalności serial doczekał się zaledwie 8 odcinków. Następna produkcja na dzisiejszej liście to serial Kryminalni. Emitowany na antenie telewizji TVN w mniej więcej tym samym czasie co wspomniany wcześniej Glina i bardzo podobny tematycznie. Jednak Kryminalni doczekali się aż 8 sezonów i przeszło 100 odcinków, a Glina zaledwie 25. W rolach głównych mamy tu Marka Włodarczyka, Macieja Zakościelnego i Magdalenę Schejbal.
Mercedes 126 SE Coupe. Grafit.
320 90, powtarzam 320 90 do wszystkich patroli w Śródmieściu.
W latach 2006-2008 produkcja otrzymała 3 telekamery w kategorii serial kryminalny, a w 2009 złotą telekamerę. Kryminalni doczekali się aż dwóch zagranicznych adaptacji. Najpierw w 2011 roku zadebiutowała rosyjska wersja zatytułowana Kamanda Cie.
Дело под личным контролем мэра. Мне необходимы результаты.
Извините, пока порадовать нечем.
A 2 lata później litewska.
Jeigu aš būčiau apiplėšęs tą parduotuvę, kur aš važiuočiau? Greičiausias kelias veda per mašinų stovėjimo aikštelę, čia gana toli nuo parduotuvės.
Podobno jest to pierwszy litewski serial kryminalny bazujący na zagranicznej licencji. Wszystkie poprzednie rodzime produkcje nie odniosły sukcesu, więc zdecydowano się sięgnąć po sprawdzony zagraniczny format.
Susisieksime rytoj. Jeigu būtų mus pastebėję, būtų atsiuntę kitką.
Widzi pani, polski to najtrudniejszy język świata jest, zaraz po chińskim podobnież. I polski obyczaj tak samo.
Rancho, jeden z największych hitów TVP ostatnich lat i przyznaję się bez bicia, jeden z moich ulubionych polskich seriali. Może został trochę przeciągnięty, może pod koniec scenarzystów trochę poniosło, ale mimo wszystko jest to fenomenalny zapis naszej rzeczywistości. I fantastyczny komentarz do niej.
Nawet dzieciaka trudno od cycka odstawić, a co dopiero dorosłego mężczyznę, który ma potrzebę, żeby się czasem napić.
A wszystko to podane w lekkiej, zabawnej formie. Serial przez 10 lat do samego końca cieszył się dużą popularnością i zebrał całą masę najróżniejszych nagród. Licencję na Rancho kupili od nas Estończycy i wygląda na to, że format przyjął się tam całkiem dobrze. Serial zatytułowano Naabriplika, czyli w dosłownym tłumaczeniu Sąsiad, i przez 6 lat wyemitowano aż 131 odcinków.
Vaadake, andekas poiss topib lennut.
Naabriplika Kanal 2-s esmaspäeval kell 21.30.
Scenariusz bazuje oczywiście na polskiej wersji, ale pojawiły się pewne zmiany. Najbardziej w oczy rzuca się fakt, że wójt i proboszcz nie są bliźniakami. I co za tym idzie, nie są odgrywani przez tego samego aktora. Swego czasu w sieci pojawiło się sporo newsów o tym, że licencję na Rancho zakupili także Rosjanie, jednak nie udało mi się znaleźć żadnych recenzji ani fragmentów serialu, więc nie wiem, czy transakcja faktycznie doszła do skutku. Podobno w tej wersji miało zabraknąć postaci księdza.
No, siadaj, proszę, proszę, proszę bardzo.
Beatko, ja się martwię, bo jesteś skąpo ubrana, a wiesz, że jest chłodno?
Przepis na życie, czyli serial emitowany na antenie telewizji TVN w latach 2011-2013. W rolach głównych Magdalena Kumorek, Piotr Adamczyk, Edyta Olszówka, Maja Ostaszewska, Aleksandra Radwańska i Borys Szyc.
We kidnapped you, rozumiesz?
Może sobie pan darować kretyńskie pytania? Nie może mi pan po prostu odstąpić jednego granata?
Nie moje, tylko pani pytanie jest kretyńskie.
Słucham?
Serial odniósł w Polsce spory sukces, a prawa do emisji zostały sprzedane kilku nadawcom zagranicznym. Przepis na życie pojawił się w telewizji chińskiej, słowackiej, węgierskiej oraz w Arabii Saudyjskiej. W ostatnim kraju z pełnym, podobno naprawdę niezłym dubbingiem. Ale jeden kraj postanowił zakupić nie prawa do emisji, tylko pełną licencję na wyprodukowanie własnej wersji. Zrobiła to litewska telewizja LNK. Ta sama, która wcześniej zrealizowała swój odpowiednik kryminalnych. Trudno porównać mi jakość litewskiego Gyvenimo Recepta i z naszym przepisem na życie, bo nie oglądałem ani jednego, ani drugiego, ale na pierwszy rzut oka wersja zagraniczna wygląda bardziej niskobudżetowo. Trochę jak Klan.
Cześć, Janusz. Chciałam zaprosić cię na imprezę z tatą z okazji rozpoczęcia budowy.
I ostatni serial w dzisiejszym zestawieniu, czyli Dom nad rozlewiskiem z 2009 roku, emitowany na antenie Telewizji Polskiej. Jest to ekranizacja książki Małgorzaty Kalicińskiej o tym samym tytule. Serial formalnie doczekał się tylko 13 odcinków, ale tak naprawdę był kontynuowany dłużej, tylko pod innymi tytułami. Rok później w ramówce pojawiła się Miłość nad rozlewiskiem, potem Życie nad rozlewiskiem, następnie po prostu Nad rozlewiskiem, Cisza nad rozlewiskiem i wreszcie w 2018 roku Pensjonat nad rozlewiskiem.
Na 23 ogłoszenia tylko w trzech nie proszą mnie, żeby powiedzieć, jak długie mam nogi.
W 2015 roku licencję nabyła łotewska telewizja LTV i wyprodukowała własną wersję zatytułowaną Maja pie ezera.
Paskaties šito. Šitie ir labs atlasiks, nekas nesvīdīs. Pa šauru gan.
Vilksies iekšā.
Coś panu podać?
Jest piwo z beczki?
Oczywiście.
Zimne.
Można narzekać, że za granicę nie trafiły najlepsze polskie seriale, ale ewidentnie chodziło o produkcje niedrogie realizacyjnie i wieloodcinkowe. Takie, którymi można zapchać ramówkę i trafić do umiarkowanie wymagającego widza. Wiadomo, że lepszym towarem eksportowym byłby na przykład Belfer, Klangor czy Kruk, chociaż nie wiem, czy te formaty są w ogóle na sprzedaż, ale od czegoś trzeba zacząć. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.
Ty hieno, ty!
Zostaw!
A ty co wiedziałeś o wszystkim i co? I ani nie...
Wracamy do kuchni.
Ale nie...
Wracamy do kuchni.